Słuchaj, jesteś w związku albo w małżeństwie? To pozwól, że coś ci przypomnę. Pamiętasz, jak to się wszystko zaczęło? Pamiętasz, jak się zaczął twój związek z twoim partnerem, z twoją partnerką, żoną, mężem? Pamiętasz, jak to było, kiedy poświęcaliście sobie każdy możliwy wolny czas? Kiedy rozmawialiście o wszystkim? Kiedy pisaliście do siebie bez przerwy? Kiedy rano budziliście się, mówiąc sobie dzień dobry, pisząc sobie dzień dobry. A dzisiaj? Nadal tak jest? Nadal masz czas dla tej osoby, z którą się związałeś, związałaś i chcesz budować przyszłość? Czy może dzisiaj świat zabiera ci tą możliwość, bo jest zbyt dużo zadań, zbyt dużo obowiązków, zbyt dużo wszystkiego i nie masz czasu dla osoby, która tak naprawdę jest twoją przyszłością. Słuchaj, zrozum, że dzisiejszy świat pozwala nam bardzo łatwo zapomnieć, co jest celem w życiu i jak ważne są osoby, które koło nas stoją. Zrozum, że nic nie jest w stanie zastąpić prawdziwej miłości. Natomiast każda miłość może być stracona przez obojętność, przez zapomnienie. A prawda jest taka, że dzisiejszy świat kusi. Kusi cię z każdej strony, by robić coś innego niż kochać. Bo wszystko inne jest bardzo łatwe. Dużo rzeczy można kupić, nie trzeba się tyle starać. Natomiast miłość wymaga poświęcenia, czasu, którego tak naprawdę mamy najmniej. Dlatego słuchaj, nie zapominaj, co was połączyło. I nie zapominaj, że to, co was połączyło, może was też rozdzielić. Jeżeli dzisiaj nie masz czasu dla tej najukochańszej osoby, bo życie zabiera ci ten czas, to uwierz mi, któregoś dnia to życie zabierze ci tą osobę. I wtedy będziesz mógł tylko i wyłącznie winić siebie. Bo kiedy miałeś czas, aby to naprawić, nie zrobiłeś nic. Dlatego pamiętaj, dbaj o ludzi, którzy cię kochają i kochaj ich niezmiennie. Znajdź czas dla bliskich, którzy są twoją przyszłością. Pamiętaj o tym.